Siemanko widzowie, na kolejnym odcineczku. Dzisiaj kosimy pszenżyto, tak jest. Tu już ciągnik przygotowany, nowy, z przyczepą też nową. Ale trzeba szybko, bo opadać mają deszcze być. No tylko jedno pole mam do skoszenia, Vistula przygotowana już. Dobra, odpalamy machinerę i lecimy. Rura tym bombowcem. Jest 9 rano bodajże. Jadę Vistulą, bo to deszcze takie zapowiadają ulewne, że jak mi nie wymuci, boję się o ten łubin. O Jezus Maria. W bramę żądam. <laughs> No. Dobra. Pełen gaz. O Jezus. No ruszaj się. Nic nie jedzie. Szybko, pełen gaz. Rura. Dobra. Jedziemy tym bombowcem, jedziemy, no. Dobra. Czekaj, to muszę zobaczyć, czy klapkę zamknąłem. Jop. Zamknąłem klapkę. Pszenżytko do koszenia jest już. Tego jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jezus. Prawie przytarł mi Vistulę. Patrzcie, jakie zbliżenie. O. Ojej. Trochę z tego pszenżytka po tym pryskaniu odeszło, wam powiem, ale musiałem popryskać, bo by nic nie urosło, nie? Może będzie, jak będzie pełen zbiornik. Dobra. To się nie ma co zastanawiać, co trzeba wjeżdżać. Kawałek przejadę, to zobaczymy, czy dobrze działa.
Jak to do zbiorniczka leci. Dziś na szybko odcineczek jest. Coś tam leci do zbiornika. Bo naprawdę nie ma czasu. Dobra. Yep. Dobra. Yep. Yep. Dobra. Zobaczymy, jak to. A, nawet dobrze. Sita wyglądają. Nie jest najgorsze. Ile to tu może być? Zobacz. Yep. Kurczę. Tu muszę wejść. Dobra, zobaczymy jeszcze sita od góry. Ja nie wiem, czy ja tu wejdę. Bo ta suma taka wysoka. Zobacz, ile tu. A coś jest w zbiorniku. Dobra, już nie paliwo, czekaj. Nie, myślałem, że paliwo leci już. Widzowie, wiecie? Yep. Rura! Pełen gaz! Co jest? Ej? Że bieg wypadł. Ej, nie wypadały nigdy wcześniej biegi. Zbliżenie letkie, widzowie. Jak myślicie, dojadę do końca tym pompowcem? Ja obstawiam, że da z tego z 10 ton chociaż. Ale chyba się przeliczyłem. A może też się nie przeliczyłem. No nie wiem. No tu to drzewo to trzeba uważać. Patrzcie, to jest długie pole. A jak patrzę tyle co w zbiorniku ile jest, to się powoli zaczynam martwić. Kurczę, czekajcie, ja muszę zobaczyć. Czemu to takie to?
Tyle zielska jest. Nie wiem od czego. W tamtym roku to tylko małe były, a w tym to tak zarosło. Dobra. Na 3 razy może uda się wziąć, chociaż teraz żebym... Takie 3 razy powinno dać. Tu będzie najgorzej. Bo tu niby sąsiada, coś się pokazuje. O, tu sąsiad ma ładny, ładny las. O, człowiek, ja nie wiem, czy mnie dojedzie. O kurde. Chyba kombajn header się zaciął, zbiornik też pełen już będzie. Czekaj, tam muszę podnieść sitę. Nie sita, tylko. A, kamyczek wleciał, no jo. Wezmę go tu, jep. Teraz już powinno być. Ale to bym musiał... Kurczę. Pociąg biec. No to teleportacja. O. Już się przeteleportowałem, jak widzicie. Dmuchawa rozstawiona szybciej była. O 6 rano wstałem, maszynki przygotowane. Tylko kombajn wczoraj zacząłem przygotowywać już. Dobra, rura. Z biegu zbiję trochę. I teraz. Dobra, tym bombowcem. Czy ja to otworzę dziś? Dobra, nie otwieram. Drzwi i okno to starczy na razie. Ja nie patrz, nie zatrzymuję się nawet, bez zatrzymywania jadę. Ale to trzeba kosić. Ciągnik jest szybka skrzynia biegów i nie. Taki transport to tak. Bo ja nie jestem pewien, czy rura Vistuli nie będzie za niska, bo tego nie sprawdziłem. O jest, tak. No, tak szybko na zakręcie. Hej, jak ile dojechałem, to 3 tony około z jednego przejazdu. Może dać te 10 ton z tego kawałeczka.
Ale lecę, widzowie, ja się tak jaram tym ciągnikiem. Bo taki szybki. Dużo takich, o Jezus. Paś, kurczę, chyba nie starczy. Na styk, widzowie. O Jezus, co tu słychać? Drzewo. No jo, przez drzewo nie przejadę. I zagasiłem. Dobra. Kamyczok. Wytwo. No, wysypałem. Tu wejdą z 4 zbiorniki. No i teraz chodzi. Kamyczek wyciągnięty i rura. O jest! Dziś same wypadki są, widzę. U mnie, jak widzicie. Dobra, no to widła niżej, bo to przecież to takie duże nie jest, nie? Dobra, trzeba się zbliżyć, bo tu w tym cieniu jeszcze się tak kurczę, ale się kurzy. Jeny. Nic nie ma widać. Ale suche musi być. Spódnica czysta. Suche musi być, wam powiem, bo się kurzy dosyć mocno. I to ja w ogóle pierwszy raz na odcinku widzicie przyczepę nową, nowy ciągnik, no i nowe pole wreszcie połączone. Kupiłem i dołączyłem. Tutaj lasek wycięty. Z długi kawałek. Tam już na 2 razy opryskiwaczem dalej musiałem wziąć. Bo na raz nie dało rady. Tu droga kiedyś była, <laughs> tylko tyle zostało. Najgorzej jak nie dojadę, bo wtedy jak to bym musiał zrobić, nie wiem. Nie, dobrze, że nie dojadę, bo to będzie więcej pieniążka do kieszonki mojej.
Jak będzie widać już w tym drugim troszeczkę, albo w tym pierwszym będzie pełne to okienko, to ja muszę wykosić tu, żeby po sąsiada ziemniakach nie jechać. Tylko tak zerkam co chwilę na ten zbiornik. Słoma leci, leci. O, już w pierwszym widać. Widać? Czy mi się coś... Teraz widać <laughs> dopiero. To widzowie, to ja tu się do tego dojadę i tu wykoszę kawałek. Jop. Jop, o Jezus. Jop. Dobra, wyłączamy. No, dobrze. I teleportacja oczywiście musi być. Gospę. Szybeczka widać. I czwóreczka. Szybka skrzynia to jest jednak o. Kurczę, będę musiał chyba do tyłu cofnąć. Bo... O kurczę. Dobra, hamulce ma Ursus. <laughs> Oje, chyba, a jednak. Z pół przyczepy niecałe będzie, jak to wysypię. Bo bym musiał Ursusem cofać.